No a tutaj już granaty, coraz to większe. E, tutaj ile? Trochę jak cebula wygląda, nie? <laughs> Dobra, lecimy dalej. Ale już trochę tu jest, takie małe drzewko, zobaczcie, ale jak pięknie dużo owoców jest. Tutaj figi, ja ich, o ile figi, ile. O, jest moc. Dobra, lecimy dalej. Takie już fajne, takie. Małe drzewko, ale jest owoców. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Dzień dobry, kochane dzieci Boże, szczęść Boże. Witajcie, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się dobrze macie, kochani. Ja sobie tutaj kręcę się tak, kochani, sobie plecaczek sobie postawiłem tu w cieniu. Lubię tu sobie przychodzić, albo tam z tyłu na ławeczki siadam przy ołtarzu polowym. No i kocham modlić się na różańcu, kochani. No to jest moja, jedna z moich ulubionych modlitw. Człowiek ma w, ser- w sercu Jezusa, może adorować Go w swoim sercu, skupić się na Nim. I no i razem wspólnie z Nim, z Duchem Świętym też. Zawsze proszę Boga, no to Ducha Świętego, no Bóg jest Duchem, tak? Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty, Trójca Przenajświętsza, kochani. I tak się modlę, modlę się, modlę się, sobie tutaj chodzę, kochani, kręcę się. I jedną taką zauważyłem rzecz, zaraz wam pokażę, tylko przednią kamerę włączę. A mianowicie, kochani, zobaczcie. Tutaj jest kromeczka chleba. Niewielka, prawda? Zobaczcie. Każdy może się posilić. Zobaczcie, każdy, każda mróweczka niesie sobie kawałeczek. I zobaczcie tutaj. Wszystkie mrówki mogą sobie się spokojnie najeść. Zobaczcie, każda sobie kruszynkę bierze. I zobaczcie, czy to nie, takie, czy to nie jest taki obraz naszego Pana, który jest obecny w Komunii Świętej, w Eucharystii, który, kochani, powiedział, że kto mnie spożywa, ma w sobie życie, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. I zobaczcie, przychodzimy i, pożyw- i mamy pożywienie. Chleb na życie wieczne, prawda? I zobaczcie, kiedy tutaj każda mróweczka bierze sobie swój kawałeczek, tak symbolizuje, mi się wydaje, właśnie ludzi Kościoła, że właśnie Bóg przyszedł na świat, zobaczcie, i że tak umiłował świat, Że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I zobaczcie, sam nasz pasterz, nasz jedyny mistrz, jedyny wszechmogący Jezus Chrystus, kochani, powiedział dla nas wszystkich, że ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Kto spożywa ten chleb, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Zobaczcie, i te mróweczki się w ogóle nie kłócą między sobą. Zobaczcie, każda sobie przychodzi, kawałeczek swój bierze, albo na bieżąco je i odchodzi. Tak zobaczcie, my przyjmujemy ciało Chrystusa, przychodzi do nas kapłan, namiestnik Boga, namaszczony Bożym Duchem i mówi, podaje nam ciało Chrystusa, mówi ciało Chrystusa albo Corpus Christi. I kochani, przyjmujemy do swojego serca, do swojego wnętrza, do swojej duszy, łączymy się z naszym Panem, z naszym Bogiem, z naszym Stworzycielem, kochani, z naszym Mistrzem. I nie kłócimy się ze sobą, tak jak te mróweczki, co nie? Zobaczcie, jak od mróweczek można się uczyć, że każdemu starczy się posilić. Zobaczcie. O, jedne odchodzą, drugie przychodzą. Jest pięknie. Ciągły ruch. Ciągły ruch, kochani. <laughs> Ciągły ruch, kochani, prawda? I to do końca życia tak będzie. Chrystus nam obiecał, kochani, że ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Także jestem tak wdzięczny, mam takie serce, kochani. Tak się zmieniło moje życie, kochani, i oddaję Mu swoje serce, swoją duszę, swój umysł. Każdego dnia Go uwielbiam, naprawdę. Uwielbiam żywego, zmartwychwstałego Pana, którego pragnę zapraszać każdego dnia do swojego serca, do swojego życia. Jestem radosnym człowiekiem teraz, naprawdę. Kiedyś bardzo cierpiałem, ale mówię, Jezus Chrystus jest jedynym ratunkiem dla, dla człowieka umęczonego, jakiegoś takiego żyjącego w jakichś maskach, w obłudzie, w kłamstwie. Bo sam taki byłem, kochani, no musiałem udawać, że jestem szczęśliwy, a nie byłem szczęśliwy, także to jest jedna wielka tragedia człowieka współczesnego dzisiaj, dzisiejszego, że nie chce oddać swojego życia Jezusowi, no. Nie chce być szczęśliwy, tylko szczęśliwy chce być jakiś w maskach, a w maskach nie można być szczęśliwym, kochani, no. Trzeba te maski pozrzucać, no, żeby zostać uzdrowionym, no. Jak człowiek uzdrowiony zostanie wewnętrznie, to te maski automatycznie spadają, kochani. Jest wtedy sobą, autentyczny, prawdziwy, żywy taki, taki świeży. A w tych maskach nie ma szczęścia, kochani, no nie ma szczęścia, no, nie ma człowieka, nie, nigdy nie znałem takiego człowieka, a żyje już czterdzieści sześć lat, którego, który by był szczęśliwy, żyjąc w jakimś udawaniu, w maskach, w nałogach, w jakichś cudzołóstwach, w, no w grzechach, no w grzechach, no. Nie ma takiego człowieka szczęśliwego, nie ma. No ludzie mogą udawać szczęśliwych, rozumiecie? Mogą mówić wam, że są szczęśliwi, ale to jest, nie jest prawda. Ktoś, kto żyje w grzechach, nie może być nigdy szczęśliwy, kochani. Dlatego warto się zastanowić dzisiaj, dokąd zmierza moje życie, kim jestem, kim jestem, kochany siostro, bracie.
Jakie jest moje życie? Czy warto jest oddać życie Chrystusowi? Bardzo warto jest, kochani, bo trzeba być szczęśliwym człowiekiem, a nie udawać, że jest się, się, się szczęśliwym. Naprawdę nic teraz nie mam, ale jestem tak bogaty w Boga, bogaty w Chrystusa jestem. Wszystko uznaję za śmieci, tak jak święty Paweł mówi, aby pozyskać Chrystusa, kochani. Dlatego warto jest pozyskać Chrystusa, no, bo On jest źródłem naszym. On jest wszystkim naszym, co mamy. Co trzeba posiadać, On, On ma. On dla nas wszystkim wszystko dostarcza, kochani. Zobaczcie, pokarm na życie wieczne. On jest Bogiem, my mamy Go w sobie, nosimy Go w swoim sercu. On wszystkim jest dla nas, wszystkim. Kochamy Go, to jest nasz skarb, rozumiecie? To jest nasz skarb. Chrystus Jezus, nasz Pan. Mistrz, król ludzkości. Będzie sądził żywych i umarłych, kochani. Tego warto jest się nawracać, no. Nawracać swoje serce, zawracać złe, ze złych dróg. Iść, iść do spowiedzi, nie bać się spowiedzi, wyspowiadać się z wszystkiego szamba, oczyścić swoją duszę, nad śnieg grzechy wybielają, choćby wasze grzechy były jak szkarłat, nad śnieg wybielają, kochani. I to jest piękne, że Jezus nikogo nie przekreśla, tylko na każdego czeka, każdego chce uzdrowić wewnętrznie, żeby był szczęśliwym człowiekiem. I trzeba to pielęgnować, kochani, bo zły duch będzie atakował też, żebyśmy zawrócili z tej dobrej drogi obranej. I na różne sposoby będzie działał, w zależności od naszych słabości. Będzie, on zna nasze słabości i wie, jak zaatako- zaatakować. Także trzeba czujnym być, kochani. Ja to czu- czuwam, no. <laughs> Modlę się na różańcu, zaraz idę na, na adorację, później do oazy pokoju, bo takie mam natchnienie w sercu, żeby po różańcu teraz <clears throat> skończyć różaniec. Nie wiem, trzy części może odmówię, bo już jedną odmówiłem, teraz drugą odmawiam. Jeszcze jedną odmówię. No i lecę, kochani, na, do oazy pokoju, na adorację. Będę adorował swojego Pana, będę modlił się też w waszych intencjach. Także, kochani, no, ściskam was mocno, pamiętajcie, no, trzeba się nawracać, no. Ja się nawracam każdego dnia, proszę Boga, żeby pokazywał mi moją grzeszność, z czego się jeszcze muszę wyspowiadać, co mu się nie podoba. No bo, kochani, no, błogosławienie czystego serca, Jezus mówi, ale bowiem oni Boga oglądać będą. Czyż nie chcemy oglądać Boga? No właśnie, chcemy. <laughs> I musimy być, kochani, czyści, no, czyści wewnętrznie, no. Dlatego warto jest walczyć z, z jakimiś słabościami, z grzechami, oddawać to Panu, nie wstydzić się tego, iść do spowiedzi, wyspowiadać się z tego, żałować bardzo za to, chęć poprawy sobie postanowić w sercu taką i walczyć każdego dnia o świętość. Kochani, to świętość się wykuwa każdego dnia właśnie modlitwą, dobrymi uczynkami, miłością, miłosiernymi uczynkami, nikogo nie przekreślać, nikogo nie potępiać. Kochani, no, Bóg jest jedynym sędzią, tylko trzeba miłować i kochać i dużo się modlić za tych ludzi, którzy nie znają jeszcze Boga. A wszystko będzie dobrze i Bóg będzie z nami, kochani, no. Miłego dzionka, papa, z Bogiem, trzymajcie się cieplutko, papa, pozdrawiam, miłego dzionka, z Bogiem.